Już dokładnie jutro do Fortnite'a zostanie wprowadzona kolejna mini aktualizacja, która wprowadzi dla graczy ogrom dodatkowych rzeczy, a w tym otrzymamy nowe zdolności na wyspie, dodatkowego darmowego skina dla posiadaczy karnetu bojowego, nowe zadania, a poza tym trafi ogrom nowości. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na odcinku z nowej aktualizacji. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu na prezent za 300 V-dolców i spokojnie, bo dzięki temu, że tak chętnie wpisujecie kod Kicia w sklepie, dzisiaj do wygrania macie też prezent ze sklepu za te 300 V-dolców. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardowo łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod Kicia w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu musicie podać wasz nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. Na samym początku, kochani, mam dla was ważną informację. Już dzisiaj o godzinie 13:30 na kanale odbędzie się live dokładnie z tej aktualizacji, o której mówię w filmie, a link do live'a i jej premiery znajdziecie w opisie tego filmu. No i tak, moi kochani, na samym początku zaczniemy sobie od tematu sklepu z przedmiotami, ponieważ w ostatnich dniach coraz to częściej pojawiają się tam stare przedmioty kosmetyczne i dobrym przykładem tego były te ostatnie rotacje o godzinie 1 w nocy. Przykładowo, w ostatnich dniach gracze mieli okazję zakupić sobie takie perełki jak Marshmallow, który wrócił do gry po 500 dniach, oraz kilof od Czarnej Wdowy, dokładnie ten tutaj, który był ostatni raz 1700 dni temu i co ciekawe, to nie koniec takich rzeczy. Przed nami do sklepu ma jeszcze zostać wprowadzona skórka Kratosa, o której niezmiennie informuję was od kilku ostatnich filmów i wspominam o tym tutaj, ponieważ dosłownie każdego dnia jest możliwość, aby jego skórka trafiła tam do zakupu za V-dolca. Jeżeli przykładowo skin ten pojawił się dzisiaj, to informacje o tym będziecie mieć w tytule filmu oraz w przypiętym komentarzu, a jeżeli nadal nie ma tego przedmiotu, to spokojnie, kochani, na dniach skórka ta trafi do sklepu, a w tym jej kilof Lewiatan. Wszystkie szczegóły w jego temacie znajdziecie na tym filmie tutaj, tak więc polecam sobie go zobaczyć, a teraz przejdziemy do tak naprawdę głównego i można powiedzieć jedynego tematu, jakiego poruszymy sobie dzisiaj, a jest to nowa jutrzejsza aktualizacja. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, to już dokładnie jutro do Fortnite'a zostanie wprowadzona kolejna aktualizacja, lecz spokojnie, kochani, już was tutaj uspokajam, nie będzie to aktualizacja z pobieraniem, tylko będzie to mini aktualizacja zawartości. Oznacza to tyle, że gracze wystarczy, że zresetują grę o tej danej godzinie lub wejdą do gry po tej danej godzinie i wszystkie nowości od razu tam będą. I wydarzy się to wszystko jutro o godzinie, z tego co mi się wydaje, 15 lub najpóźniej 16.
Wraz z tym do Fortnite'a wyjątkowo zostanie wprowadzonych kilka bardzo i to bardzo ważnych zmian, a mowa tutaj głównie o ukrytym skinie karnetu bojowego, czyli Korze, która przyniesie dla graczy ogrom dodatkowych nagród, zdolności i wiele więcej. Pierwsza zmiana, która zostanie wydana wraz z tym wszystkim, to oczywiście sama Korra i jej pozostałe przedmioty kosmetyczne. I przedmioty te będą dostępne dla każdej osoby, która posiada ten obecny karnet bojowy i wykona kilka dosłownie bardzo prostych zadań. Zadania te głównie będą opierały się na tej współpracy, czyli przykładowo będziecie musieli podejść do postaci na wyspie, użyć zdolności od Korry i znamy tak naprawdę jedyne zadanie, które będzie kazało nam odwiedzić pewną nową, lodową wyspę. A skoro jest o niej mowa, to tak kochani, na wyspie już dokładnie jutro zostanie dodana taka, można powiedzieć, dodatkowa wysepka z okazji tej współpracy, która znajdzie się dokładnie w tym miejscu tutaj i będzie to wyspa z początku tego oto serialu. Wyspa ta powolnymi krokami każdego dnia będzie zbliżała się do głównej wyspy i będzie to wyglądało mniej więcej w taki sposób. I końcowo, gdy zostanie ona dołączona do wyspy, zostanie wydana w grze kolejna aktualizacja, do której zaraz sobie też przejdziemy. Ostatnia taka główna nowość, jaka zostanie wydana w grze już jutro, to nic innego jak sama zdolność od Korry, o której mówiłem wam chwilkę temu, a jej działanie macie przedstawione teraz na ekranie i co ciekawe, po wejściu do wody będziecie oczywiście dodatkowo się leczyć. Sam przedmiot będzie dostępny na wyspie luzem ze skrzynek oraz zapewne pojawi się NPC do Korry, u której będziemy mogli zakupić ten przedmiot, tak więc spokojnie i pamiętajcie, że na pewno będzie wam on potrzebny do nowych zadań. Te rzeczy, które przedstawiłem wam tutaj, trafią do gry już jutro, czyli we wtorek, po aktualizacji zawartości, lecz będzie to tylko taki wstęp do naprawdę wielkiej, a nawet i największej współpracy, jaka zostanie wprowadzona do gry w tym sezonie teraz. Gracze, poza tym, że otrzymają od Fortnite'a dodatkowego skina Korry w karnecie, jedną zdolność od Korry oraz tą zbliżającą się wyspę, otrzymają jeszcze 3 dodatkowe mityczne zdolności, specjalny karnet z nagrodami oraz ogrom przedmiotów kosmetycznych. Pierwsza z nich to karnet z nagrodami i w jego temacie informacje w ostatnich dniach przedstawił nam leaker Shina na Twitterze, który zebrał wszystkie ważne rzeczy w tym temacie i pierwsza z nich to to, że karnet będzie miał płatną oraz darmową część. W płatnej ścieżce będziecie mieć możliwość odebrania skina Anga, czyli tej postaci tutaj, i dostaniecie ją od razu po zakupie tej przepustki. A żeby to było mało, na samym końcu tego karnetu powinien być albo drugi skin, albo nowa edycja do skina Anga. W darmowej części karnetu gracze będą mogli zdobyć takie dodatkowe małe przedmioty jak malowanie do broni, plecaki, emotki rzucane i taneczne, dodatkowy poziom i inne. I dostaniecie tam jeszcze jedną gwarantowaną nagrodę Która będzie dla każdego. Mowa tutaj o lotni Appa, która będzie dostępna dla wszystkich po ukończeniu wszystkich zadań i zebraniu książek, które będziecie otrzymywać za wykonanie danego tygodnia zadań, a poza tym zadania te dadzą wam punkty, które będą wymieniały się na te nagrody. Karnet ten ma kosztować dokładnie 1000 fałdolców, czyli będzie kosztował tyle, ile prawie każdy karnet z nagrodami i osobiście polecam go zakupić, tym bardziej, że przedmioty, które tam będą, na 100% zrekompensują wam ilość wydanych fałdolców. Pamiętajcie, że jeżeli przykładowo nie dacie rady zdobyć wszystkich przedmiotów kosmetycznych w tym karnecie, to tak samo jak w zwykłym karnecie bojowym, będziecie mieć możliwość wykupienia kolejnego stopnia tego karnetu za równe 150 fałdolców. Sam karnet ma być dostępny od 9 kwietnia, czyli od daty aktualizacji, aż do 3 maja, czyli do dnia, w którym cała ta współpraca zniknie z Fortnite'a, więc będziecie mieli na to bardzo dużo czasu i w tym czasie będziecie mieć również dodatkowe zdolności. Gracze, poza tym, że będą mogli używać w tym czasie zdolności od Korry, będą mieć dostęp do trzech innych zdolności i mamy tam przykładowo magię powietrza, magię ognia oraz magię ziemi, a magia wody, o której jest tutaj mowa, to ta od Korry, która będzie we wtorek. Dzięki tej informacji, poza tym, że wiemy, jakie zdolności trafią na wyspę, wiemy również, jakie skiny trafią do gry. I tak, pierwszy to Korra, która ma zdolność wody i potem wszystkie pozostałe magie musicie dopasować do pozostałych postaci z tego oto serialu. Ja sam osobiście nie oglądałem tego serialu, więc ciężko mi powiedzieć, co tam dokładnie będzie i jak to wszystko będzie tam wyglądało. I pamiętajcie, kochani, że wszystkie te skiny zostaną wprowadzone do sklepu z przedmiotami i będą dostępne za fałdolce. Jedyne rzeczy do zdobycia to skórka Anga, która będzie w tym karnecie, oczywiście płatnym, i skórka Korry, która będzie dostępna dla was w karnecie bojowym i ona nigdy nie będzie już dostępna. I co ważne, kochani, przedmioty, które trafią do karnetu z nagrodami, będą dostępne później w sklepie za fałdolce. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku. A my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!